Obiecałem Wam pierwsze filmiki z Orłem K siedemnaście i powiem Wam, że przejechałem się już nim chwilę, bo dzisiaj jest fajne słoneczko, trochę wieje, ale jest cały czas fajne słoneczko i powiem Wam, że już mam takiego banana na twarzy. Coś jest fajnego w tym rowerze, tak jak wspominaliście, że będą to inne doświadczenia niż do tej pory w innych markach, które miałem przyjemność jeździć. No i tak, na pewno śmiesznie działa ta amortyzacja przód, tył i takie jest uczucie, jak się jedzie na nierównościach, że tak delikatnie się kica jak na jakimś koniu czy coś, ale wspomaganie w końcu działa tak, jak powinno. Ustawiam sobie jedyneczkę, więc mam tylko jakieś tam procentowe wspomaganie pedałowania. Ustawiam dwójeczkę, mocniejsze wspomaganie. Piątkę to jest w ogóle jakieś istne szaleństwo. E, można domyślnie jeździć na jednym silniku włączonym. E, domyślnie jest to silnik z tyłu, ale jak się przytrzyma, e, przycisk strzałkę w dół, to się na wyświetlaczu pojawia, e, symbol takiego turbo dwa, e, koła i wtedy mamy napęd już na dwa koła. Co ciekawe, mamy pokazane też, e, cały czas mniej więcej, jakie jest zużycie energii, jaka jest moc silnika. I powiem Wam, że no, jak na dwa silniki to <laughs> moc jest aż za duża, bym powiedział, bo jak sobie jeżdżę na jednym silniku, na tym pierwszym wspomaganiu, całkiem przyjemnie się jeździ, ale jeździ, a nie wyręcza w jeździe, więc to mi się bardzo podoba. Natomiast jak odpalam sobie dwa silniki, to jak, e, to, co mi zawsze brakowało, czyli manetka cały czas sto procent, ja sobie dawkuję ile chcę, bez znaczenia tutaj ustawienia od jednego do pięciu. Natomiast, e, jak, e, pedałuję, no to jeden do pięciu to już jest siła wspomagania, więc to mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że coś słychać, bo strasznie tutaj wieje. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku trasy.